Harry Potterze, i tak nie wygrasz!
Z Harrym Potterem jeszcze nikt nie wygrał. <laughs> Wygram! A, ręka, noga, a, boli!
Co się stało? Jest! Jezus Maria! Pomocy! Pomocy! Pomocy!
Biedny Harry Potter trafił do szpitala. Niestety w szpitalu Świętego Munga nikt nie był mu w stanie pomóc. Pani Pomfrey, która próbowała także swoich ziółek lekarskich, namaszczeń i swoich magicznych zaklęć, także nie mogła pomóc Harry'emu. Nie pomógł ani profesor Zębaty, ani profesor Paluch, ani żaden inny, który szczycił się jako fizjoterapeuta. Harry'emu przyszła do głowy jedna myśl. Profesor McGorczyca.
Lord Voldemort ćwiczył swoje magiczne sztuczki, obmyślając plan, jak zabić Harry'ego Pottera. Nie spodziewał się, że przyjdzie mu to tak łatwo, jednak jego sługa Glizdogon przedstawił mu bardzo ciekawą propozycję.
Panie, jest mała szansa, żeby zabić Harry'ego Pottera.
Jaka szansa?
Wiemy, gdzie jedzie na wakacje.
Gdzie jedzie na wakacje Harry Potter?
To, pi- to piekieł.
Zatem do piekieł, Glizdogonie.
Ale, ale musimy mieć, ale musimy być, ale musimy być przebrani za normalnych ob, ob, obozowiczów.
Dobrze.
Panie, teraz nikt nas nie rozpozna.
Do piekieł zatem.
Tylko trzeba znaleźć jakieś mugorskie ubrania i wpłacić zaliczkę.
Do dzieła zatem, Glizdogonie.
Zosiu, chodź mi pomóż, bo nie mogę rozłożyć tego leżaka.
No wiesz, że do nas ma przyjechać y, Harry, o, orzeł, y, Harry Potter y, i w ogóle to jest jakaś paranoja.
Ale wiesz... Ale wiesz co, lepiej nie mówmy dzieciakom, bo może komuś tam jeszcze powiedzą i jak ci paparazzi przyjadą, dziennikarze.
Voilà.
Ale co on będzie jadł? Przecież on jest chudy strasznie. W ogóle trzeba jakiś chudek z niej. I Boże, jak kiedy jeden na czas, w ogóle to jakaś paranoja.
Zosiu, Zosiu, Zosiu.
Nie, ale pa, on jest strasznie chudy. On nie będzie miał czego jeść, w ogóle nie wiem, co on będzie się ubierał. Będziesz, jak dzieci go zobaczą, to oszaleją, w ogóle nie będą, będą, nie będą w ogóle wchodzić do pokoi.
Zosiu, wszystko się jakoś ułoży.
Mhm, tak, mhm.
Proszę.
Przepraszam, przepraszam. A wie pani, że Harry Potter już przyjechał? Klej potem G T A.
Przecież on miał ci powiedzieć, bo ja nie wiem, czy przyjechał, czy nie przyjechał.
A czy pan wie, że, czy Harry Potter przyjechał już tutaj?
Tak, spodziewamy się go.
Tak? I, i kiedy nadjedzie?
Lada moment.
Lada moment, proszę państwa, oczekujemy Harry'ego Pottera. Krystyna, czy wiesz, że Harry Potter przyjeżdża do piekła? Leżak rozłożony. Najlepszy dowód na to, że Harry Potter i jego przyjaciele nadciągają. Spójrzmy. Nadciąga Ron. Tuż za nim Harry i Hermiona. Wychodzi na powitanie Spike.
Ha. Ron, Ron, y, chyba zapomniałeś włączyć światło.
Fuck! Ale zapomniałem, jak, jak się wymawia to zaklęcie!
Oj chłopaki, ja znam zaklęcie Lumos Maxima. O, Harry, Hermiona, Ron, już jesteście, już jesteście. No jak miło. Y, no i fajna była podróż?
No tak.
Miło.
Było miło, ale chłopaki zapomnieli oczywiście zaklęcia, które wywołuje światło. No i ja tak sobie pomyślałam, może ja im pomogę, więc wypowiedziałam to zaklęcie.
Tak, stop, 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 tak. Y, oczywiście. Y, jedliście coś?
No właśnie nie, nikt nie przygotował. To znaczy on miał to przygotować, ale nie przygotował, więc w końcu jesteśmy głodni.
Mówiłam, że pojechać do takiego zamówić więcej jedzenia. Mówiłam?
A to zapraszam do środka.
Mówiłam!
Harry, Ron i Hermiona zawitali w piekle. Na pewno spotka ich tutaj niejedna przygoda.
O, widzę, że już jesteście.
O, dzień dobry.
Witam was.
Dzień dobry. Dzień dobry, pani Zosiu.
Dobry,
Plecy proste.
Jezu, Zosiu, co ci się stało?
Co z tą podłogą? Miał się wyrównać. Już, teraz, już.
Oj, zrobi, zrobi się, zrobi się.
Harry Potter a tutaj...
Zosiu, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Się, się, się zrobi.
O, jakie pyszne wino! Boże, Eddie, co ty tam coś?
Ja mój stąd tam się, to ty robisz ten sok.
E, dobrze, już dobrze. Teraz zamienię to wino w kolor żółty. Abracadabra, zmieniaj ta kolorasas. Hokus pokus, BUM! No nie.
Och, znowu ci się nie udało, to było żałosne!
Boże, jacy, jacy wy chłopaki to nie są te kanapki.
Ja? Ja y, z szynką i pomidorem.
No, no.
Oj,
A ja z nutellą.
Teraz Nutella? Najpierw szynka, potem Nutella.
No dobrze, to będzie szynka.
Nutella bardziej dla mnie, dawaj. Dobra, no to tak, jedni, jeśli, jeśli dobrze zapamiętam, jedna z pomidorem i szynką, druga z almette, a trzecia z szynką.
Tak. Pomidor, szynka, szynka i almette robi się.
W złej kolejności to powiedziałeś.
To jest ważne, że powiedziałem wszystkie trzy. Pamiętam. Pamiętam.
No to rób. No i dobra. Z tymi twoimi plecami, no.
A, ścigałem się z koleżanką na miotle i wyrżnąłem w drzewo.
Dobra, no ale nie martw się, ja to wszystko naprawię. Ćwiczenia będą.
Tylko żeby bez operacji było.
No, czy nie, znaczy pewnie się obejdzie bez operacji, ale gorsze tym będzie. No tak.
A ja byłam w bibliotece i czytałam, że wszyscy czarodzieje najpotężniejsi na świecie uważają, że magia to jest najlepsza.
mhm. mhm. No to bardzo fajnie, no miło, że nam to powiedziałaś.
A to fakt.
No.
Ja zawsze mówię.
Fajny był dzisiaj dzień. Ja bym sobie tutaj w pobliżu polatał na miotle.
Przydałoby się tak rozruszać kostki.
Mili to są ludzie. W ogóle fajny był dzisiaj dzień, prawda?
No, no fakt. Wiecie co, ja muszę do toalety.
Uważaj na siebie.
Dobra.
No ale musimy niestety musimy uciekać, bo jeszcze nie umrzemy. Jezu, chodź.
Zamykam się światła, open tree.
Co się stało? Co się stało?
O Boże, co tam się dzieje? Hej, jesteś tam? Jesteś? Alohomora!
Alohomora! O!
O!
Co się stało?
Nie wiem, nagle zgasło światło, zamknęły się drzwi, nie wiedziałem, co robić.
Dobrze, że, że byliśmy niedaleko.
E, sam to na pewno zrobiłeś, a teraz chodź.
Zapewne to było przez przypadek. Oj, nie przesadzaj.
Tam zdarza się i tyle.
Dokładnie. Nawet Janowi czasami się zdarza.
Ojej.
Pan Erwin dłubał sobie przy swoim motocyklu, a tymczasem Harry Potter...
O, dzień dobry, panie Erwinie.
O, Harry, miło cię znowu widzieć.
A co pan tutaj robi?
A, grzebiesz się sobie przy motocyklu.
A czy... Bo zawsze latam na miotle, a czy mógłbym spróbować przejechać się na tym moto...
Moto, motocyklu.
Motocyklu?
Na pewno mi nie myl tutaj z motorem, bo motor to ty masz w pralce, kolego.
A co to... Mo... Co to? Pralka?
Pralka? No to nieważne, nieważne, nieważne. Spróbuj.
Dobrze.
O, nie! Co, co się dzieje?
Wiesz co, wiesz co, może spróbuj jeszcze raz, bo dopiero się uczysz, to bywa.
O, trzęsie się cały.
Wiesz co, to może nie twój dzień, nie wiem. Chodź, przejdziemy się do domu, jutro spróbujesz.
Harry Potter był smutny, ponieważ myślał, że prześladuje go pech, a jego przyjaciele uważali, że to tylko zbiegi okoliczności. A tymczasem Harry Potter schodził do toalety. Harry Potter był bardzo zdenerwowany z powodu sytuacji, które miały wokół niego miejsce. Postanowił porozmawiać ze swoimi przyjaciółmi.
Co się dzieje? Ciągle prześladuje mnie ten straszny pech.
Co? Harry, ogarnij się!
Tak! Cały czas! Raz ktoś mi gasi światło, raz spada na mnie poduszka.
Po prostu jesteś nieuważny.
Jak nieuważny?
Opanuj się!
Ciągle tak się dzieje.
Może pograjcie w piłkarzyki? Tam może cię nie zaatakuje piłka.
No.
No co?
No nic. Tylko ciągle prześladuje mnie ten pech.
No dobrze. Jak ci możemy pomóc?
No nie wiem. Coś trzeba zrobić, bo przecież to jest nie do wytrzymania.
Dobrze, dobrze, przestań już dramatyzować.
No
Poszukam coś w tej książce. A Teon, powinieneś coś wesprzeć swojego kolegę.
No. No coś wymyśla, bez sensu.
O, jest! Eliksir może ci pomóc, żeby nie mieć pecha i może ci pomóc nawet, em, żebyś, no po prostu lepszy był w, no, w ruchu i w ogóle.
No, żebym nie miał pecha, tak?
Tak, dokładnie. No chciałam to tak wytłumaczyć. Ale em, to jest mały problem. Trzeba pójść do lasu.
Do lasu? A kiedy?
Może poprosimy panią Zosię, żeby nam pozwoliła.
Nie, ona nam nie puści nas samych. To może w nocy pójdziemy.
O, dobry pomysł.
No dobrze. No to dzisiaj w nocy.
Okej. No dobrze.
Harry, Ron i Hermiona przystąpili do realizacji swojego pomysłu. Harry, Hermiona i Ron wybrali się nocą do lasu po składniki do eliksiru, który zlikwiduje pecha Harry'ego.
Czy my na pewno musimy iść do tego lasu?
Tak, już wam to mówiłam. Bądźcie trochę ciszej. No ja się boję. Nie bój się, ty zawsze jesteś tchórzem. O Jezus Maria.
O Jezu, ty zawsze mówisz te swoje trzy grosze w sumie. Po co my tam idziemy? No właśnie. Bo trzeba jakoś pomóc Harry'emu. Przecież to jest twój przyjaciel. No tak, ale może chłopaki, zapomniałem różdżki.
Jezu.
O Jezu.
No to wracaj po nią.
Ale ja się boję. Popatrzcie, jak jest ciemno. Nie dam rady do samego...
Ron, idź z nią.
Pójdziesz ze mną?
Dobra.
Chodź.
Harry Potter został zupełnie sam. Lord Voldemort wykorzystał tę chwilę.
No, Harry Potterze, nareszcie jesteś sam i mogę cię pokonać. Protego! O matko! Protego!
Co to za hałasy?
Ej, chodźmy, co się stało? Jezu, szybciej! O Boże, to problemy z Harrym, chodźmy po panią Zosię szybko!
Pani Zosiu!
Expelliarmus!
Szybko, zaklęcia!
Szybko! Ja strzelam!
Expelliarmus!
A masz!
Ron, nie strzelaj, bo jeszcze mnie postrzelisz.
A masz! E, przepraszam! Czekajcie, co się dzieje?
O!
Rzucajcie zaklęcia!
Lord Voldemort chyba już nie żyje. Dziękuję. Dziękuję wam, dziękuję wam, że mnie ocaliliście. To ty, Ron, ocaliłeś.
Ej, tam nie ma za co, to nasza wspólna zasługa.
O!
Ron, ale to ty go zabiłeś, widzisz? Udało się!
Dzięki.
O!
Harry Potter wraz z przyjaciółmi, panem Erwinem i panią Zosią świętowali zwycięstwo nad Voldemortem.
No to się zaśpiewamy, no. No nie wiem, może tego Justina Biebera.
Zosiu, zapodaj piosenkę.
Dobra, no to zaczynamy. Trzy, cztery i...
Baby, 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 oh yeah, baby, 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 baby,
Oh yeah, oh yeah.
Jestem niepokonalny!
O mój Boże!
A co ja mam robić? Co ja mam robić?
Expelliarmus!
Ja
Zosiu,
O, to moja ulubiona piosenka, jak to ją?
Ja też się lubię,
Dwa, trzy,
Harry Potter wraz z przyjaciółmi nareszcie mógł cieszyć się z uroków wakacji. Bez pecha. Harry Potter skacze z radości.